Cześć, dzisiaj szukamy czegoś dłuższego niż czterysta milimetrów i w systemie Nikona mamy tak na dobrą sprawę trzy opcje. Pierwsza opcja, najbardziej oczywista, to jest sto osiemdziesiąt sześćset milimetrów, który kosztuje osiem i pół tysiąca. Druga opcja, już trochę mniej oczywista, to jest sześćset milimetrów, stałoogniskowy obiektyw sześćset milimetrów o jasności sześć i trzy dziesiąte. On kosztuje dwadzieścia trzy i pół tysiąca złotych. No i jeszcze mamy opcję trzecią, również sześćset milimetrów, ale światło f cztery, wbudowany telekonwerter i to jest opcja za siedemdziesiąt tysięcy złotych. No i teraz może idąc od końca. <clears throat> Opcja za siedemdziesiąt tysięcy złotych w moim przypadku jest tak samo, e, tak samo ważna i tak samo wchodzi w grę jak opcja za siedemset tysięcy złotych, czy za siedem milionów, czy za siedem miliardów. Równie dobrze mógłbym rozważać zakup promu kosmicznego, ten sam poziom abstrakcji. Także obiektyw za siedemdziesiąt tysięcy złotych dla mnie po prostu nie istnieje. No i to zostawia nam jak gdyby dwie opcje, czyli sto osiemdziesiąt sześćset i stałoogniskowa sześćset. Obie opcje są bardzo ciekawe, dlatego że sześćset jest po prostu genialna, jeżeli chodzi o optykę. To jest obiektyw zaprojektowany perfekcyjnie. Znów mamy tam do czynienia z optyką dyfrakcyjną, więc obiektyw jest mały, zwarty, kompaktowy, jednocześnie sześćset milimetrów, rozsądne światło sześć trzy. Ten obiektyw ma dwie wady. Jedna wada polega na tym, że kosztuje aż dwadzieścia trzy i pół tysiąca złotych. To jest jedna wada. Druga wada, obiektyw stałoogniskowy, w związku z tym no, jest mniej uniwersalny. Dlatego też wygląda na to, że taką najbardziej oczywistą e, opcją pozostaje jednak zoom sto osiemdziesiąt sześćset, który kosztuje osiem i pół tysiąca złotych. No, wystarczy porównać ceny, tak? Za, za jeden obiektyw sześćset milimetrów stałoogniskowy można kupić ponad dwa obiektywy sto osiemdziesiąt sześćset, a tak na dobrą sprawę można kupić sto osiemdziesiąt sześćset, akcesoria do niego, filtry, co byśmy sobie tam nie wymyślili i jeszcze zostanie dużo pieniędzy. Ale zobaczmy, co nam powie na temat sto osiemdziesiąt sześćset nasz agent terenowy. Opcja czegoś dłuższego niż czterysta milimetrów, czyli Nikkor Z sto osiemdziesiąt sześćset. Jak widać, jest dosyć spory, no ale tutaj dużo robi ta osłona przeciwsłoneczna. Jak ją zdejmiemy, to obiektyw robi się trochę mniejszy. Natomiast trzeba pamiętać o tym, że jest to obiektyw z tradycyjną optyką, bez optyki dyfrakcyjnej, w związku z czym, no, raz, że swoje waży, dwa, że wymiary też ma całkiem spore.
Obiektyw jest całkiem nieźle wyważony, w związku z tym jak jest zapięty do Nikona Z dziewięć, bardzo łatwo go wyważyć, można go elegancko ustawić czy na statywie, czy na monopodzie. Jednak widać, pomimo tego, że optycznie ten obiektyw jest bardzo dobry, no bo trzeba pamiętać o tym, że tu mamy dwadzieścia pięć soczewek w siedemnastu grupach, więc na optyce Nikon nie oszczędził, ale na obudowie, czy też na konstrukcji fizycznej zaoszczędził, jak zwykle. Mianowicie zazwyczaj mamy w obiektywie jeden pierścień, który służy do zmiany ogniskowej i drugi pierścień, który służy do ustawiania ostrości. Niestety tutaj pierścienia ustawiania ostrości, dedykowanego pierścienia ustawiania ostrości nie ma, za to jest pierścień kontrolny, uniwersalny, który można sobie przestawić, żeby obsługiwał to, co chcemy. Domyślnie jest ustawiony do ustawiania ostrości, naszego ustawiania ostrości. No i tu jest pewien problem, ze względu na to, że tak jak ja trzymam obiektyw zazwyczaj, o, jak robię zdjęcia, to akurat ten pierścień wypada mi tu na dłoni. No i teraz każdy ruch dłonią to jest przełożenie, przestawienie punktu ustawienia ostrości i obiektyw przełącza się w tryb ręcznego ustawiania ostrości. To, że się przełącza w tryb ręcznego ustawiania ostrości, samo w sobie nie stanowi problemu, dlatego że wystarczy lekkie przyciśnięcie przycisku spustu i znów jesteśmy w trybie automatycznego ustawiania ostrości, no ale jak śledzę jakiś obiekt i poruszę ręką, no to nagle ta, ta ostrość mi się rozjeżdża. Zastanawiam się, czy nie wyłączyć w ogóle tego pierścienia, ale on mi się bardzo przydaje ze względu na to, że czasami lubię tak, jak fotografuję na przykład przez gęste gałęzie, patyki, tam gdzie siedzi ptak, no to lubię sobie tak popchnąć ręcznie, żeby, żeby obiektyw mniej więcej zbliżył się do tego obszaru, gdzie ja chcę ustawić ostrość. Generalnie obiektyw jest bardzo fajny w użyciu, natomiast jedna rzecz dotycząca wszystkich obiektywów Nikona, mianowicie jak widać na pierwszy rzut oka, ta stopka to nie jest standardowa stopka Nikona. Dobrze się składa, że można zdjąć taką stopkę w całości razem z kołnierzem. Zdejmujemy. No i to daje tyle, że cały zestaw staje się odrobinę lżejszy i bardziej poręczny, natomiast ja wymieniłem całość na taki kołnierz ze stopką, która standardowo ma no, płytkę w standardzie Arca Swiss. Chodzi o to, że ja używam wszystkich statywów, wszystkich głowic właśnie w standardzie Arca Swiss. No i Nikon mógłby w końcu zrobić do obiektywów stopki w standardzie Arca Swiss, no ale niestety nie robi, więc trzeba wymienić. Tutaj jest jeszcze jedna rzecz, którą bardzo lubię. Chodzi o to, że to jest Rozwiązanie, które oprócz tego, że w stopce ma wbudowaną płytkę w standardzie Arca Swiss, to jeszcze na dodatek ma tutaj złącze Q D, czyli Quick Disconnect. To jest bardzo fajna rzecz. Ja w tej chwili mam wszystkie paski zrobione tak, czy, czy taśmy takie przez ramię, czy też paski takie na, na szyję. Mam zrobione tak, że wszystkie mają końcówki, tutaj konektory Q D, w zwią-, w związku z czym podłączenie taśmy czy odłączenie taśmy to jest jeden ruch ręką. Obiektyw też bardzo fajnie współpracuje z telekonwerterami, zarówno jeden cztery, jak i dwa razy. Także można tutaj poszaleć. Wiadomo, ogniskowa sześćset milimetrów maksymalna. Zapniemy telekonwerter jeden cztery, mamy osiemset czterdzieści, zam-, zapniemy telekonwerter dwa razy i mamy tysiąc dwieście. Ekstremum, bo ekstremum, ale nawet z ręki czasami da się zrobić, jeżeli są dobre warunki oświetlenia. Jeżeli mówimy o z kolei nagrywaniu filmów, no to tutaj, jak widać, jest to obiektyw zrobiony z pewnymi oszczędnościami, więc nie znajdziemy tutaj w tym obiektywie jakiegoś filtra wkładanego do środka. Za to mamy filtr tu tylko i wyłącznie z przodu. Jest gwint, zakładamy filtr z przodu. To może stanowić pewnego rodzaju problem, bo tu mamy filtr średnicy dziewięćdziesiąt pięć milimetrów. Filtr dziewięćdziesiąt pięć milimetrów, no to już są całkiem spore pieniądze. No a przy pogodzie takiej jak dzisiaj, gdzie słońce świeci, nie ma ani jednej chmurki, nagrywanie filmu bez filtra szarego, no niestety nie wyjdzie. Trzeba trochę tutaj to światło stłumić. Dobrze, wracamy do studia. No dobrze, jesteśmy z powrotem w studio i tak jak nasz terenowy agent powiedział, konstrukcja tego obiektywu jest dosyć interesująca. dwadzieścia pięć soczewek w siedemnastu grupach. No to widać, że na konstrukcji optycznej Nikon nie zaoszczędził. I teraz jak popatrzymy sobie na tą konstrukcję optyczną, to widzimy, znaczy tak na dobrą sprawę jest dwadzieścia pięć soczewek w siedemnastu grupach, to znaczy, że niektóre soczewki są ze sobą złączone na stałe. I w momencie, kiedy w obiektywie czy to zmieniamy ogniskową, czy też ustawiamy ostrość, to takie połączone obie-, soczewki poruszają się razem jako jeden zespół i to jest właśnie grupa w rozumieniu Nikona. Zresztą nie tylko Nikona, to jest generalnie grupa w rozumieniu, e, zasad projektowania optyki. Natomiast na potrzeby naszych dzisiejszych rozważań ja tą optykę podzieliłem nie na siedemnaście, tylko na pięć grup. I zobaczmy teraz. Pierwsza grupa, licząc od, e, frontu obiektywu, czyli od tego końca bliższego fotografo-, fotografowanemu czy, czy nagrywanemu obiektowi, składa się tutaj w, ty-, w tym moim podziale z czterech soczewek i to jest grupa, która się w ogóle nie porusza. Jak zmieniamy ogniskową albo też ustawiamy ostrość, to ta grupa soczewek pozostaje w stałym miejscu, ona się nie porusza. I to, to jest właśnie ta grupa soczewek, która definiuje, e, no, maksymalną ogniskową obiektywu. Następnie mamy grupę, która odpowiada za zmianę ogniskowej obiektywu. Zresztą to jest, to jest tak, że trudno powiedzieć, że jakaś konkretna grupa odpowiada za zmianę ogniskowej obiektywu, dlatego że każda grupa, która się porusza w ramach zmiany ogniskowej, ma jakieś zadanie. Ta grupa druga ma za zadanie generalnie operowanie ogniskową jako taką, na, jako taką, natomiast pozostałe grupy mają za zadanie swoimi ruchami kompensować wprowadzane mm, przez tą pierwszą grupę e, zniekształcenia. I co jest ciekawe, Nikon e, zrobił tutaj taką konstrukcję, że e, pomimo tego, że zmieniamy ogniskową w dosyć dużym zakresie, no bo od stu osiemdziesięciu milimetrów do sześciuset milimetrów, to jednak e, ruch poszczególnych grup soczewek został zaprojektowany w taki sposób, że w momencie, kiedy zmieniamy ogniskową ze stu osiemdziesięciu milimetrów do sześciuset milimetrów, to ta druga grupa soczewek przesuwa się do tyłu, ona się przesuwa dosyć mocno do tyłu, ale za to dwie następne grupy soczewek, grupa w moim, w moim podziale na grupy, grupa numer trzy i grupa numer cztery, przesuwają się do przodu. One co prawda tak nie, nie przesuwają się ruchem jednostajnym do przodu. Ten ruch jest taki trochę mm, udziwniony, dla-, dlatego że niektóre soczewki wykonują ruch najpierw troszeczkę do tyłu, później idą do przodu, inne idą cały czas do przodu, także to jest dosyć z-, zróżnicowany ruch tych poszczególnych soczewek. Niemniej jednak jak popatrzymy na te duże grupy soczewek jako całości, to się okazuje, że kiedy zmieniamy ogniskową w kierunku sześciuset milimetrów, to ta właśnie druga grupa soczewek idzie do tyłu, natomiast dwie kolejne grupy soczewek przesuwają się do przodu. Co to daje? To daje tyle, że w momencie, kiedy zmieniamy ogniskową do, od krótkiej do długiej, to mamy w pewnym stopniu skompensowane przesuwanie środka ciężkości obiektywu. To nie jest kompensacja stuprocentowa, trzeba o tym pamiętać, ale Nikon to zaprojektował bardzo fajnie i jak zrobilibyśmy eksperyment, powiesilibyśmy na przykład obiektyw na, na jakimś sznurku czy, czy drucie i zmienialibyśmy ogniskową, to się okaże, że przód obiektywu przy wydłużonej, wydłużeniu ogniskowej pójdzie do dołu o dosłownie parę milimetrów. Przy z takim swobodnym zawieszeniu. Przy umocowaniu obiektywu na statywie ta zmiana położenia środka ciężkości w ogóle nie jest wyczuwalna. To wydawałoby się niewielka rzecz, ale naprawdę jak miałem kiedyś do czynienia z zoomem, który w ogóle nie miał żadnej kompensacji przesunięcia środka ciężkości, to nawet po zamocowaniu takiego obiektywu, który jeszcze na dodatek miał niezbyt solidną stopkę, po zamocowaniu takiego obiektywu na statywie, przy zmianie ogniskowej widać było, jak obraz w wizjerze jedzie. Przy wydłużaniu ogniskowej obraz w wizjerze jechał do góry, bo przód obiektywu szedł na dół, a przy skracaniu obiektywu, przy skracaniu ogniskowej obraz w wizjerze jechał do dołu, dlatego że przód obiektywu podnosił się do góry, nawet przy zamocowaniu takiego obiektywu na statywie. Tymczasem ten obiektyw Nikona jest zaprojektowany tak, że naprawdę te zmiany środka ciężkości, te przesunięcie środka ciężkości przy zmianie ogniskowej zostały naprawdę bardzo mocno ograniczone.
I teraz kolejna sprawa. Może nie jest to obiektyw klasy S, znaczy na pewno nie jest to obiektyw klasy S, ale warto zwrócić uwagę na to, że konstrukcja optyczna tego obiektywu no, nie zawiera zbyt wiele oszczędności. Naprawdę dwadzieścia pięć soczewek w siedemnastu grupach to wcale nie jest tak mało. Jak popatrzymy na inne obiektywy, no to zobaczmy, na przykład taki Canon sto pięćset, ten zoom Canon R sto milimetrów, pięćset milimetrów, f cztery i pół do siedem jeden L U S M. On kosztuje jedenaście, jedenaście tysięcy sześćset złotych na dzisiaj, natomiast on ma dwadzieścia soczewek w czternastu grupach. Tak? Tutaj mamy dwadzieścia pięć soczewek w siedemnastu, u Canona mamy dwadzieścia w czternastu grupach, więc Canon troszeczkę mniej tego szkła tam włożył do obiektywu. Z kolei Canon dwieście osiemset za jedenaście tysięcy złotych ma siedemnaście soczewek w jedenastu grupach. To jest, to jest widać, że Canon tutaj zaoszczędził, dlatego że trzeba pamiętać o tym, że ogniskowa w tym Canonie dwieście osiemset zmienia się w bardzo szerokich granicach, dwieście do osiemset. To jest, to jest dużo. No i jeżeli tam widzimy tylko siedemnaście soczewek w zaledwie jedenastu grupach, no to widać, to już mówi trochę, że Canon przyoszczędził na konstrukcji optycznej, żeby ten obiektyw był stosunkowo tani. Z kolei Sigma sto pięćdziesiąt sześćset D G O S H S M Sports, czyli ta wersja oznaczona Sport, ona ma dwadzieścia pięć soczewek w piętnastu grupach. A Sigma sześćdziesiąt milimetrów do sześciuset milimetrów D G D N O S, ona ma dwadzieścia siedem soczewek w dziewiętnastu grupach. Także jak widać, tutaj te, te projekty optyczne obiektywów zmiennych, zmian ogniskowych, szczególnie tych o bardzo dużych granicach zmiany ogniskowej, jak na przykład Sigma sześćdziesiąt sześćset, no to jest dziesięć razy zmiana ogniskowej, mają dużo soczewek. I tu w, w przypadku Nikona zakres zmiany ogniskowej jest niecałe, hmm, znaczy nawet nie niecałe, to, to jest po, to troszeczkę powyżej e, trzech, trzech razy. No i mamy aż dwadzieścia pięć soczewek w siedemnastu grupach, z czego jakbyśmy popatrzyli dokładniej, to zobaczymy, że sześć soczewek, aż sześć soczewek jest wykonanych, wykonanych ze, ze specjalnego szkła o bardzo niskiej dyspersji. Natomiast jedna soczewka, ta, która jest najbliżej sensora, jest wykonana jako soczewka asferyczna. Także no, porządna, porządny projekt optyczny obiektywu. I zresztą to się przenosi również na parametry optyczne, dlatego że jak popatrzymy sobie na chociażby na wykresy M T F, ja wiem, wykres M T F niewiele mówi, niewiele znaczy, bo to i tak trzeba zobaczyć w naturze, ale zobaczmy sobie ten wykres M T F wygląda bardzo dobrze, jak na zoom, który nie należy do linii S, czyli to jest zoom budżetowy. Do tego to jest zoom. No i zobaczmy, że w przypadku, w przypadku tutaj po lewej stronie mamy sto osiemdziesiąt milimetrów, po prawej stronie mamy sześćset milimetrów.
No i ten wykres M T F naprawdę utrzymuje się na bardzo przyzwoitym poziomie. To tutaj nie można narzekać. I zresztą muszę powiedzieć, że moje próby z tym obiektywem pokazały, że naprawdę on daje radę. Ta, ta konstrukcja optyczna obiektywu naprawdę jest bardzo fajna. Dostajemy ostre zdjęcia, dostajemy dobre przeniesienie kontrastu, dostajemy dobre przeniesienie kolorów. Nie można tutaj narzekać na optykę. Natomiast na coś narzekać oczywiście można. I zaraz powiem, o co chodzi.
Ale to już w części drugiej, bo teraz jest koniec części pierwszej.